Witajcie, moi kochani! W dzisiejszym odcinku bierzemy się za questa, w którym to będziemy pomagać botanikowi z Podgrodzia Nithal stworzyć odtrutkę dla jego chorego przyjaciela. Jest to quest na 164 level. Nagroda jest dosyć nawet ok, jeżeli chodzi o exp. No bo jednak 3,2, czyli ponad 3 miliony expa nie chodzą, że tak powiem, piechotą. I zawsze można sobie przy okazji jeszcze poekspić. Ja niestety mam już 12 leveli ponad, jak na ten quest, więc dla mnie to będzie te expienie będzie tutaj dosyć mało opłacalne. Z racji tego, że będziemy musieli zabijać między innymi różne kwiatki, które znajdują się pod Nithal. A jak wiecie, to jest ekspowisko dla 150 leveli, <clears throat> więc nawet na tym 164 trochę jest żmudne. Ale dobra, zacznijmy naszego questa. Wyglądasz na strapionego. Czy coś się stało? Tak, ale nie możesz mi pomóc. No to my tutaj mówimy, że pomożemy. Wypadałoby się na początku zorientować, jakie rośliny znajdują się na tamtych terenach, czyli chodzi właśnie o te tereny pod Nithal. Udaj się na obszary, w których rosną krwiożercze rośliny. Postaraj się zapamiętać jak najwięcej szczegółów dotyczących ich wyglądu. Gdy uznasz, że dowiedziałeś się wystarczająco dużo, wróć do Filipa. I teraz jest kwestia taka, że możecie poczekać 5-10 minut i będziecie mogli znowu ten dialog rozpocząć i bez żadnego chodzenia, no bo to nie ma żadnego jakiegoś punktu kontrolnego na tych mapkach, które musimy zwiedzić, więc teoretycznie nie musimy tam nawet iść. Ale ja z racji tego, że kręcę i chcę pokazać wszystko, tak więc tutaj, gdzie mam jakiś zegarek, zrobimy tak po prostu, że pójdziemy, bo tutaj piszą, że od 5 do 10 minut, więc na pewno 5 minut nam pójdzie na to, żeby to trochę pozwiedzać. I później już wrócimy do naszego botanika po nasze pierwsze zadanie. No w sumie już drugie, bo pierwsze to jest właśnie obadanie tego terenu. A więc schodzimy tutaj, do winnicy Meflakasti, <clears throat> czy jak mówiłem, na dół od miasta Nithal.
Jak już jesteśmy już w winnicy, to musimy zejść do jeziora Ważek. I to tam zaczynają się już mapki, w których znajdują się różnorakie kwiatki, jakieś tam pąkówki i inne, które będziemy i tak musieli później. Tutaj póki co są, <clears throat> jak zauważyliście, jest to jezioro Ważek, więc są ważki. Ale nas ważki jakoś zbytnio nie interesują, więc musimy iść dalej. Żeby się dostać tam na kolejne mapki, to musimy przejść tutaj przez grotę. A tutaj w grocie są również tam jakieś rowoguzy. Ogólnie to jest takie ekspowisko, nie jest dosyć obszerne. Może nie jest obszerne, ale nie ma z nim zbyt dużo potworków. W większości są one bez grup. W sumie to nawet nie widziałem, żeby tutaj jakaś grupka była. Tak <clears throat> więc nie jest to jakieś zbytnio super ekspowisko w porównaniu do innych na ten level, chociażby Ingotia, chociażby Sala Królewska, komnaty i tak dalej. Więc tutaj mało osób expi, ale z tych wszystkich pąkówek i również z tych ważek, chyba tak, z ważek też chyba z elitarnych, czy tylko z pąkówek? Nie, z ważek też chyba. <laughs> Dobra, nie, bo już się pogubiłem. Latają różnorakie itemki, które są unikatowe, heroiczne i inne, i z nich możemy później tworzyć fajne, ciekawe jakieś itemki. Ale dobra, bo tak trochę idziemy i tak nic się nie dzieje. Pamiętacie, byliśmy w jeziorze Ważek. Od jeziora Ważek na lewo jest przejście i jest taki jeden krótki, jakby to powiedzieć, przejście przez całą górę i tam również są różne kwiatki, urwigłówki i tak dalej. My tutaj też mamy urwigłówkę. Jak widzicie, są one poprzeplatane razem z tymi wszystkimi ważkami, więc musicie trochę tutaj obadać i nie mylić na przykład takiej rośliny z jakimś elementem mapki po prostu, bo to jest naprawdę łatwo pomylić, jeżeli nie mają one jakiejś animacji. Tak więc polecam Wam używać dodatku, którym jest chociażby Marko Pogromca, tu jest V3.16, w którym to widzę dokładnie na czarno, że tutaj właśnie jest wierciszka, jakaś tam niebo, jakaś. No po prostu można omijać niektóre roślinki, a to może wyjść nam na niekorzyść. Będziemy musieli więcej chodzić, więcej zabijać. No ja niestety mam trochę więcej leveli, stąd moja trudność chyba w zdobywaniu itemków będzie dosyć duża. Ale mam nadzieję, że jakoś to rozwikłam. Tak, ja niszczę tutaj loty niestety.
Co to się stało? Ale questa chcę zrobić, także poradzę sobie je bez zabijania, bez otrzymywania rzeczy z potworków, ponieważ mam również do dyspozycji konto u zastępcy, który ma 157 level, więc u niego może jakoś nam się uda coś zdziałać. Ja tak patrzę na zegarek, że już minęły 3 minuty i 50 sekund, tak więc jeszcze trochę. No i to jest tyle, co chodzi o te ważki. Tutaj jest przejście, którego nie widać. Jest to przejście, które trzeba kliknąć i dopiero się przejdzie. Tam jest kolejna mapka, później jest jeszcze jedna i dopiero jest Agia Triada. Więc te dwie mapki jeszcze tam zawierają wszystkie roślinki i ważki. Ale póki co wracamy do naszego botanika. No i <clears throat> jesteśmy z powrotem. I informację mam taką, że trzeba jednak poczekać dłużej niż 5 minut. Polecam jakieś 10, ponieważ ja po powrocie po jakichś 7 minutach dostałem wiadomość, że jestem za szybki i żebym wrócił. <clears throat> Ale już po 10 minutach powinno nam się to udać, mi się udało przynajmniej. Dobrze, zatem podaj mi opisy roślin, które spotkałeś, a postaram się je dopasować do tych, które są opisane w moich księgach. Tak nam zaczyna dialog botanik Filip. No i opowiadamy o roślinach, o wszystkich, które są tutaj opisywane. Dobra. No i teraz musimy... Nie, nie musimy. Już chciałem powiedzieć, że mamy czekać. Mamy zdobyć dla Filipa pąki roślin, których nie potrafi on zidentyfikować. No i musimy zdobyć 3 pączki z różnych roślin. Tutaj jeszcze taka podpowiedź, że kurczę, już odszedłem od niego, że możemy do tutaj naszego botanika nie iść naokoło, tak jak nas mapki by pokierował, tylko od tej strony również da się dojść. Ale wróćmy do tematu pączków. Musimy zdobyć 3 zwykłe pączki z roślin, właśnie z tych mapek, które przed chwilą Wam pokazywałem. Oczywiście ja mam zbytnio duży level, ponieważ te rośliny, tam jest napisane, że mają 160 do 164 levela. No to w sumie jeszcze bym się łapał przy jednej z tych roślin. Mają 13 leveli przewagi, bo musiałbym mieć 177, żeby mieć 13, no ale dobra. Nie będę tam latał i tak na chybił trafił, które mi się uda zabić, które nie. Musimy zobaczyć, czy na aukcjach są. A jak na aukcjach będą... Nie, to nie są pączki, tylko pączek. Nie, też nie. Tu chyba coś pisze. No i niestety musimy trochę sami zdobyć te roślinki, ponieważ na aukcjach ich nie ma. Tak więc lecicie na mapki, które są na dole i w jakiś sposób musicie zabijać. Są to Trzy kwiatki, które teraz widzicie na ekranie, lotają je, możemy je zdobyć właśnie <clears throat> z tej nazwy, z tych dwóch słów, z całej nazwy tego kwiatka. Bo oprócz tego, że to jest pączek, to tam właśnie jest jakaś szponówka drapieżna, jest to, więc to są właśnie te rośliny, z których możemy zdobyć te itemki. Także powodzenia, wiecie jak dojść, wiecie, że są, więc możecie trochę pobić i trochę pozdobywać. <clears throat> No i mamy już pąki roślin i znowu musimy czekać 5-10 minut, więc ja wolę teraz opcję znowu 10 minut, więc mamy taką przerwę. Wracając jeszcze do pąków, no ja je zdobyłem pisząc do jakiejś osoby, która akurat miała level 150, więc teoretycznie ta nawet sama siebie ekspiła. I ta osoba po prostu mi wylotała w 5 sekund te itemki, więc to nie jest jakieś trudne zadanie, więc na pewno udało wam się zdobyć te pąki. No i po czekaniu tych 10 minut witamy się ponownie z botanikiem, pytamy się, o co chodzi. No i naszym kolejnym zadaniem jest to, co chyba lubicie najbardziej, czyli zabijanie. Musimy zabić dużo bardzo teraz tych wszystkich kwiatków, tylko po to właśnie, żeby można było przygotować tę odtrutkę dla chorego przyjaciela. Możliwe, że dokładnie to ma sens taki, żeby jak zabijemy te wszystkie kwiatki, to wtedy botanik będzie mógł tam iść, czy może coś innego, nie wiem, nie mam pojęcia w sumie. Ale tak czy tak musimy to wszystko zabić. Także chyba wiecie, gdzie mamy to zabijać. Są to te wszystkie mapki, trzeba je obejść, na pewno za jednym razem się nie uda. Jeżeli tam jeszcze jakieś inne osoby ekspią, no to tym bardziej. A te urwigłówki to na pewno się nie uda za jednym przejściem zabić wszystkich. Tak więc do dzieła, mamy czas, możemy sobie spokojnie zabijać. Ja oczywiście już mam ponad te leveli, więc ja nawet expa za to nie dostaję, ale dla nagrywania wszystkie je oczywiście zaraz zabiję. No i podsumowując nasze pójście na kwiatuszki, powiedzieć mogę tyle, że mi to zajęło dokładnie dwa obejścia od Nithal do samego końca pod samą Agię Triadę. Później poczekałem, aż się wszystko zrespiło. Wróciłem dosłownie pod Nithal i zostało mi do zabicia parę mięsówek. <clears throat> Czyli albo ja musiałem parę ominąć, albo ich po prostu było na tyle mało, że brakowało mi trzech. Więc musiałem wrócić się tam na mapki bliżej Agi Triady, ponieważ na tych początkowych mapkach tych mięsówek nie było. I zabić te jeszcze trzy mięsówki i miałem 100% wszystkich zabitych potworków, co możecie zobaczyć tutaj. Po tym, że możemy już poinformować Filipa, że rozprawiliśmy się z groźnymi roślinkami. I naszym kolejnym zadaniem będzie zdobywanie różnych ziołek. Mamy zdobyć zioła potrzebne mu do przygotowania mikstury. Musi to być ruta, jaskółcze ziele oraz błękitka kulista. <clears throat> Oczywiście najpierw moje ukochane aukcje, ponieważ jestem leniwy i lubię z nich korzystać, więc może tam coś będzie. Któryś chociażby z tych itemków. I tak na dobrą sprawę dostarczenie tych itemków, tych roślinek, to będzie nasze chyba już ostatnie zadanie. Tak więc było trochę chodzenia, było trochę ekspienia, trochę trzeba jeszcze jakieś roślinki znaleźć i questik szybko mija. Sprawdźmy najpierw, może lepiej tak, co mamy kupić? Ruta, jaskółcze i błękitka. No to tak, żebym nie zapomniał, to jest błękitka, a niestety nie ma. Ruta, ruty też nie ma i jakieś ziele. I zioła też raczej nie ma. No dobra. Tak więc teraz musimy to znaleźć w sposób normalny, czyli tam, gdzie się one respią. Zaczniemy od ruty, ponieważ do niej musimy jak najdalej pójść, a dokładnie musimy się wybrać w okolice Tuzmer. Gdzie jest Tuzmer? Jest Tuzmer. Gdzieś tam w Starym Siole, czy w jakiejś tam innej mapce przed Tuzmer respi się ruta. A pozostałe dwa itemki zdobędziemy jeden tam, gdzie ekspiliśmy, nie ekspiliśmy, tylko musieliśmy zabijać nasze rośliny, a drugi prosto spod grodzia Nithal. Tak więc wtedy już nie będziemy musieli naprawdę dużo chodzić. Jeżeli oczywiście używamy Margo Pogromcy, no to tym bardziej widzimy, co gdzie jest zrespione, także poszukiwania pójdą nam dosyć szybko. I jak już będziemy mieli te trzy itemki, to będziemy musieli jeszcze tam zajść do Nitrusa, parę spraw załatwić, żeby coś z tych roślinek zrobić. I to będzie końcówka już questa. Ja tak patrzę, co tutaj jest. Tutaj jeszcze chyba nie ma. Widzę, że są jakieś wiesiołki, barwinki. O, jest ruta. Jak widzicie, jest tutaj jedna ukryta ruta. Ale może jeszcze będzie... Jeszcze chcę zobaczyć, czy będzie tutaj w Starym Siole jakaś ruta.
I tutaj jest lawenda, jest ruta, czyli najprościej to będzie tutaj zejść. No i zdobyć, <clears throat> gdzie ona jest, tutaj jest, to jest chyba najbliższa ruta z możliwych. No i potem, jak się ostatnio chwaliłem, że mam tyle teleportów, to teraz mogę je poużywać. Lecimy teraz na mapki z naszymi roślinkami, ponieważ tam mamy kolejny itemek. Już nie pamiętam, czy to albo ziele, albo błękitka, ale chyba ziele. Tak więc zaraz znowu za pomocą Marko Pogromcy przeszukamy mapkę i się dowiemy, czy tam coś jest. Tutaj są jeszcze winogrona, niezapominajki, więc nic dla nas. Ale już na jeziorze Ważek może coś będzie. Tak więc sprawdźmy. Co my tutaj mamy? Mamy blekota jakiegoś, mamy świerzbicę i świerzbicę. Tutaj mamy jaskółcze ziele. Jest tutaj na pewno jaskółcze ziele, czyli to, co będziemy potrzebowali. Ale może gdzieś tutaj jeszcze na lewo będzie, bo mi się nie chce tak daleko iść. Ale jak trzeba będzie, to trzeba będzie. I sprawdźmy, czy gdzieś tutaj może jest. Błekot, błekot, rdest, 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 świetlik. Jest jaskółcze ziele, dobra. Czyli nam się udało, czyli na pewno gdzieś tutaj się respią te wszystkie roślinki. I mamy już zdobyte dwie z trzech. I na koniec zostaje nam ta błękitka, którą, jak mówiłem, możemy zdobyć prosto z Podgrodzia Nithal, więc nie będziemy musieli na pewno daleko iść. Więc to nawet nam jest po drodze, czy tego błękitka, czy jak to się tam nazywało, zdobędziemy na początku, czy na końcu, to jest w sumie bez różnicy. Jedyne co musimy iść, no to musimy udać się do Tuzmer i to jest nasza najdłuższa wyprawa chyba. No ale z teleportem to jest chwila, a nawet jak nie macie później jakiegoś teleportu do miasta, no to przecież ze Starego Sioła idziecie do Tuzmer, z Tuzmer się teleportujecie i możecie już być w Nithal, więc kwestia tego to jest naprawdę szybka, żeby zdobyć te roślinki. Ale teraz już przelecimy jeszcze przez Nithal. Jeszcze tutaj na pewno wrócimy, a na razie musimy przelecieć przez Nithal tylko po to, żeby poszukać naszej ostatniej roślinki w Podgrodziu. O dobra. No i znowu Margo Pogromca. I szukajmy, co tutaj mamy. Bladawiec, niezapominajka, niezapominajka, trufle, wrzos, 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 bladawiec, trufle, wrzos, wrzos, wrzos.
Szpinak, trufę, jest błękitek kulisty. Uhuhu, aż jeden. Nie, tutaj też są. No tutaj chyba będzie bliżej. Czyli na pewno tutaj są te rośliny. Może nie są wszystkie zrespione, ale albo jest ich tak mało, ale na pewno wiem, że są. Tak więc zdobywamy sobie naszą trzecią roślinkę. I kiedy mamy już trzy, mamy zanieść je wszystkie chyba do botanika. Tak więc udamy się teraz do niego. Dobra. Trzy roślinki. To chyba z tego będzie jakaś właśnie może ta odtrutka robiona, jeszcze jak te poprzednie, które musiałem dać, czy coś. Udało mi się znaleźć. Dobra. Dałem ci to, co udało się wykonać samemu. Dalej miksturę przygotuje alchemik Nitrus. Powinniśmy dostać miksturę Filipa, <clears throat> w której chyba są przygotowane przez niego jeszcze jakieś poprzednie zioła i rośliny. No i z tym wszystkim musimy polecieć do alchemika Nitrusa, który gdzieś ma swoją pracownię czy swój domek, gdzieś tutaj w głównej, o jest kamienica Nitrusa, w głównej ulicy Nithal. Tutaj koło kamienicy Pireza jest kamienica Nitrusa. I jemu to teraz oddamy nasze roślinki, ażeby nam coś tutaj zrobił. Wybieramy tą opcję. Będziesz musiał chwilę poczekać na wykonanie. Dobra. Ale zanim to, no to jeszcze my dostaliśmy takie krótkie zadanie, w którym to, już Wam mówię dokładnie, musimy odebrać od lekarza Limfecjusza z Nithal środki przeciwbólowe. Więc udajemy się do Izby Chorych, gdzie z reguły powinni być lekarze. Udamy się do Izby Chorych Północnej, czyli skrót PEUN. I gdzieś tutaj jest Limfecjusz. Ok, i otrzymaliśmy tutaj życiodajne, nie to nie to, jakieś mleko pramatki, ale nam chodzi o to, środki przeciwbólowe. Musimy odebrać od Nitrusa miksturę dla Filipa, <clears throat> czyli chyba nie będziemy musieli czekać w ogóle, tylko od razu będziemy mogli pójść po te środki przeciwbólowe, a potem razem z tym wszystkim wrócić do Nitrusa, odebrać miksturę, no i udać się już do botanika. <coughs> O kurde. A tak znagło, że nawet nie zdążyłem zatrzymać filmiku. No tak więc przepraszam. Dobra, wracamy do Podgrodzia.
I to już będzie chyba końcówka naszego filmiku. Miejmy taką nadzieję, bo jednak trochę ten quest trwa. Nie należy do jakichś takich prostych, bo z reguły to te questy mają tylko jakiś taki jedno główny wątek i jakieś takie poboczne, a tutaj jednak trzeba dużo wszystkiego. Tak na dobrą sprawę. I mamy lekarstwo i kończymy questa. 3-2 miliony punktów, kasiurka, punkty honoru, denar i mikstura lecznicza Filipa. Tak więc możemy sobie poszaleć. Zawsze się nam przyda, już mam tutaj z różnych questów mikstury. No i to jest tyle co z tym questem. Dzięki za uwagę, zapraszam do kolejnego, na kolejny jakiś tam chyba już 165 albo 6 level. A póki co do zobaczenia.
A na koniec pamiętaj, jeżeli Ci się spodobało, zostaw po sobie lajka. Jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujesz, zrób to i mnie zasubskrybuj. Jeżeli chcesz wiedzieć, co robię w danym momencie, w danym dniu, możesz mnie zaobserwować na portalu Instagram, gdzie wrzucam codziennie nowe fotki z tego, co robię, co robię w Margonem, co kręcę i wiele innych ciekawych rzeczy. Pamiętaj również o korzystaniu z serwisu dogry.pl, dzięki któremu możesz zrobić darmowe smocze łzy do Margonem. Oczywiście wszystkie linki są zawarte w opisie każdego mojego filmiku, więc warto je przeczytać. I to tyle, do zobaczenia.